Eddie był pewnie pieskiem właścicielskim. Pewnie miał dom. No i pewnie nie był zbyt mocno pilnowany, zaopiekowany, bo biegał sobie po okolicy. Pewnego razu niestety potrącił go samochód tak niefortunnie, że Eddie stracił czucie w tylnych łapkach. Leżał na poboczu, leżał, w zasadzie to czołgał się poboczem z bezwładnymi tylnymi łapami. Przejeżdżały samochody jeden za drugim, jeden za drugim. Nikt nie zwracał uwagi na to, że pies jest potrącony, że pies potrzebuje pomocy. Jeden, jedyny człowiek, jeden, jedyny młody mężczyzna zatrzymał się na poboczu, zadzwonił do nas, zapytał, co ma robić, zgłosił, że pies czołga się poboczem. Poprosiliśmy, żeby spróbował pieska włożyć w auto, ponieważ wiedzieliśmy, że każda chwila jest ważna, że jeśli jest problem, jeśli jest uraz kręgosłupa, to każda minuta jest istotna w ratowaniu zwierzęcia. Eddie trafił do kliniki, do Łodzi, do kliniki, pod opiekę ortopedy. Miał wykonywany szereg badań, dostał leki, zalecenia, wrócił do schroniska i pięknie się rehabilituje. Pomagamy mu oczywiście, dbamy o niego jak możemy. Jest coraz lepiej. Jedna łapka już jest sprawna, już jest zupełnie sprawna. Druga łapina już też próbuje uczestniczyć w chodzeniu. Mamy ogromną nadzieję, że jeszcze troszkę i Eddie będzie zupełnie sprawnym, zdrowym pieskiem. Miał szczęście.